2 czy 8 na 10. Jak oceniasz nowy State of Play? Dla każdego, kto przegapił, oto krótkie podsumowanie pokazu. 007 First Light to nowa gra od IO, czyli twórców Hitmana. Gra opowie historię początków Jamesa Bonda. Nie jest odwzorowaniem znanych filmów, tylko zupełnie nową opowieścią. I wygląda to całkiem nieźle, moim zdaniem był to najmocniejszy punkt tego pokazu. Nioh 3, czyli zapowiedź kontynuacji serii, zaprezentowana na dopakowanym zwiastunie. Demo gry dostępne jest już teraz. Romeo is a Dead Man to ciekawie wyglądający akcyjniak, dynamiczna walka, fajna muzyka, ogólnie prezentacja przykuła oko. Moim zdaniem warto jest mieć ten tytuł na radarze. Marvel Tokon Fighting Souls to bijatyka 4x4 z postaciami Marvela, ale utrzymanymi bardziej w stylu anime. Prezentacja tej gry zakończyła pokaz i chyba miała być takim bangerem, ale no cóż, niby wygląda ok, ale w zasadzie jest całkowicie obojętna. Ponadto Sword of the Sea, czyli gra od twórców Journey, utrzymana w podobnej stylistyce, trafi na premierę do katalogu PS Plus Extra. I to bardzo spoko, bo to tytuł, którego pewnie bym nie kupił za pełną cenę, ale w katalogu jak najbardziej można go sprawdzić. Astrobot dostanie nowe levele, do sprzedaży trafi też specjalny pad DualSense stylizowany zgodnie z duchem gry. Pokazane zostały dwie gry w VR 2, czyli Thief VR Legacy of Shadows oraz Lumines Arise. Pragmata, czyli świetnie wyglądająca gra Capcomu, została przesunięta na 2026, ale przynajmniej wiemy, że istnieje. Hirogami to mniejszy tytuł, który jednak przyciągnął uwagę konceptem i wyglądem, ponieważ to gra o papierowym świecie origami, w którym bohater może przybierać różne papierowe formy. Ciekawe, prawda? Sony przypomniało też o Ghost of Yotei, nie pokazując go, ale zapowiadając pokazanie gameplayu. Ponadto zobaczyliśmy też Silent Hill F, Bloodstained The Scarlet Engagement, Digimon Story Time Stranger, Final Fantasy Tactics, Baby Steps, Everybody's Golf Hot Shots, Ninja Gaiden Ragebound, Harain, Mortal Kombat Legacy Collection, Metal Gear Solid Delta Snake Eater, Tides of Tomorrow i Sea of Remnants. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o nowym State of Play. Zostawcie lajka i suba dla gracza niecodziennego.